Józef Wojciechowski jest szefem holdingu budowlanego JW Construction. Mężczyzna przez lata zgromadził ogromny majątek, który szacowany jest na około miliard złotych. Może też pochwalić się sukcesami w życiu prywatnym. Od 2018 roku związany jest z Patrycją Tuchlińską, z którą doczekał się dziecka. Rodzice malucha zrobili sobie wychodne i zjawili się na premierze filmowej. Miliarder Józef Wojciechowski z ukochaną na premierze filmu Wesele. Patrycja 2 miesiące temu urodziła, a teraz zachwyca stylizacją. Wojciechowskiemu i Tuchlińskiej długo udało się utrzymać w tajemnicy informację, że zostaną rodzicami. Wieść o tym, że spodziewają się dziecka, pojawiła się w mediach w lipcu, czyli niedługo przed rozwiązaniem. Dziecko urodziło się w sierpniu, o czym Patrycja Tuchlińska poinformowała za pośrednictwem mediów społecznościowych. 2 miesiące po narodzinach syna para postanowiła pokazać się publicznie. Wojciechowski i Tuchlińska wybrali premierę Wesela w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego. Na tę okoliczność miliarder wybrał połyskujący garnitur w granatowym kolorze i białą koszulę. Jego partnerka również zdecydowała się na założenie spodni i marynarki. Do białego kompletu dobrała sandały na szpilce, naszyjnik, kolczyki i pierścionki, a także czarną torebkę. W takim klasycznym zestawie wyglądała zachwycająco. Kim jest Patrycja Tuchlińska? Patrycję Tuchlińską i jej ukochanego dzieli 50 lat różnicy. Jest absolwentką inżynierii mechanicznej na Politechnice Wrocławskiej. Pracowała jako fotomodelka, między innymi prezentowała na wybiegu ubrania Ewy Mędrzy. Jej pasją są podróże. Na Instagramie chętnie dzieli się zdjęciami z całego świata.